I znów w kronice Wrocław, tak zawsze miły naszym sercom. Lubimy tu przyjeżdżać zwłaszcza wiosną, kiedy nad Odrą pojawia się pierwsza zieleń, kiedy słońce podkreśla wszystkie uroki dolnośląskiej stolicy. To miasto zmienia się z roku na rok. Kto wie, czy tempem inwestycji komunalnych i budownictwa mieszkaniowego nie wyprzedzi wkrótce nawet Warszawy. Jest także Wrocław wielkim ośrodkiem kulturalnym. Wiosną młodzi plastycy ruszają gromadnie w staromiejski plener na Ostrów Tumski, między średniowieczne kamienice i kościoły. Ich starsi koledzy dotrzymują dzielnie kroku najnowszym prądom i modom artystycznym. Zdzisław Jurkiewicz dynamizuje swe rzeźby, polewając je obficie farbą. Jan Chwałczyk łączy w jedną całość kształt, barwę, ruch i dźwięk. Główną rolę spełnia tu gra świateł i cieni. Twórczość Jerzego Rosołowicza wymaga już technicznych niemal kwalifikacji. O końcowym efekcie decyduje dobór soczewek i pryzmatów. Na pograniczu malarstwa i rzeźby kompozycje Wandy Gałkowskiej. A jeśli już jesteśmy we Wrocławiu, to oczywiście wizyta w zasłużonym dla kultury dolnośląskiej Teatrze Współczesnym. Na scenie Róża Stefana Żeromskiego, reżyseria Andrzeja Witkowskiego.
Strasznieś mnie wtedy skrzywdził. Kto ci na to dał pozwolenie, żebyś mnie przeznaczał na śmierć? Dla szczęścia przyszłych pokoleń, jakieś to mówi, a w gruncie rzeczy dla ścigania po ziemi chimery poetów.
Myślałem zawsze, że lepiej jest nie żyć, niż żyć w hańbie. Myślałem zawsze, że wszystkich ludzi należy nakarmić, napoić i odziać. Nie miałem czym.
Poezja przemawia. Poezja nie jest jasnym, świadomym kłamstwem w mózgu zrodzonym, lecz chwianiem się prawdy, upadaniem jej stałym i dobrowolnym zaślepieniem. My, Polacy, lubimy żyć cieniami kłamstwa i prawdy. Jest to nasz system filozoficzny, nasza narodowa mądrość stanu.
Dramat o rewolucji i wyzwoleniu narodowym. Utwór, który zmusza do wniknięcia w zawiły splot ideowych, dramatycznych, przeto bardzo ludzkich niepokojów Żeromskiego.
Dziś sielski, idylliczny zakątek naszego kraju. Przed 25 laty ziemia łez i krwi. Wieś Sochy na Zamojszczyźnie przestała wówczas istnieć, spalona i zbombardowana. Zbudowano ją na nowo dopiero po wojnie. Niemcy wymordowali tu 350 Polaków, pragnąc na ich grobach stworzyć swój wymarzony Himmlerland. W pobliskim Kitowie ocalała tylko jedna osoba, Anna Pawelczyk, która miała wówczas 12 lat. Opowiada dziś naszym dzieciom, harcerzom zamojskim, o losie swych najbliższych, sąsiadów, znajomych. Zginęło wtedy 164 mieszkańców tej wioski, wśród nich także wiele dzieci. Harcerska warta nad mogiłą ofiar faszyzmu. Rotunda w Zamościu, miejsce cierpień i kaźni tysięcy mieszkańców Zamojszczyzny. Oto Wacław Mil, wówczas 11-letni chłopiec, cudem uratowany przed wywiezieniem do Niemiec i zgermanizowaniem. Opowiadał o swych przeżyciach dzieciom biorącym udział w harcerskim alercie pod hasłem „Składamy hołd naszym rówieśnikom bohaterom”. Harcerska akcja związana jest z budową pomnika Centrum Zdrowia Dziecka ufundowanego przez całe polskie społeczeństwo. Podczas wieczornego ogniska słuchają opowieści o czasach wojny. Uczą się podstawowej prawdy, że o Polskę trzeba walczyć, że nie ma ofiar, których nie byłaby warta nasza wolność i niepodległość.
Alfa 2, Alfa 2, zgłoś się do Syreny 1.
Alfa 2 zgłasza się do Syreny 1 z placu Dzierżyńskiego.
Alfa 2, wypadek, zderzenie.
Tu problem nie tylko warszawski. W każdym większym mieście komunikację zakłócają codziennie wypadki uliczne i awarie.
Alfa 2 do Syreny 1.
Tramwajowa centrala ruchu stara się o szybkie wysłanie pomocy i opanowanie sytuacji.
Jestem na miejscu, plac Inwalidów, kierunek Plac Komuny. Zderzenie tramwaju z samochodem, uszkodzona sieć tramwajowa. Proszę o kierowanie wozów w obu kierunkach oraz o pogotowie sieci. 1, tu 23. Jestem na miejscu, Nowotki, Stawki, na łuku, na skrzyżowaniu, wykolejony tramwaj linii 15.
Trudne nieraz zadanie dla pogotowia technicznego i zrozumiały niepokój pasażerów. Co tam się znowu stało? Kiedy znów pojadą unieruchomione wozy? Nieszczęśliwe przypadki, lekkomyślność kierowców, uszkodzenia techniczne, a w centrali ruchu na wszystko trzeba znaleźć sposób.
Na strzelnicach sportowych pełnia przygotowań do tegorocznego sezonu. Kapitan Czesław Zając, 40-krotny mistrz Polski w strzelaniu z pistoletu. W konkurencji kobiet prym wiodą panie Raczkowska-Biekisińska i Ślizowska. Kapitan Turczyn, trener sekcji strzeleckiej Legii. Karabinek sportowy, wielokrotna mistrzyni Polski Kwaśniewska. Pani Eulalia Rolińska wygrała przed 2 laty światowe mistrzostwa w Wiesbadenie. Jeśli przypomnieć tu i tytuły mistrzowskie Polek w łucznictwie, to okaże się, że nasze panie mają najpewniejsze na świecie ręce i najcelniejsze oczy. Panowie, uważajcie, nic się przed nimi nie ukryje. Z szybkością 160 km na godzinę przeszedł nad Nową Zelandią huragan, jakiego nie pamiętano tu od wielu pokoleń. Na wybrzeżach wyspy zniszczenia i milionowe straty materialne. Na morzu jedna z największych tragedii okrętowych. Statek prom nie oparł się mocy żywiołu. Zaczął tonąć z przeszło 700 pasażerami na redzie portu w Wellington. Choć do brzegu zaledwie 1,5 kilometra, nie zdołano wszystkich uratować. Wysoka fala i wiatr wywracały łodzie. Zginęło kilkadziesiąt osób. Ten prom był jedną z najnowocześniejszych na świecie jednostek, a jednak uległ w walce z potęgą przyrody, której siły nikt nie mógł przewidzieć. Od dawna trwa ten klasyczny już spór, czy Stambuł jest miastem jeszcze europejskim, czy już azjatyckim. I zapewne nigdy nie będzie rozstrzygnięty, bo nad Złotym Rogiem współżyją ze sobą tradycje i obyczaje obu kontynentów, tak atrakcyjne dla turystów. Ale współczesna Turcja ma także ambicje pogoni za XX wiekiem. Właśnie dla turystów szkoli się w Izmirze w specjalnym ośrodku hotelarzy, kelnerów, przewodników. Wiadomo, że dobry koktajl życzliwie usposabia gości nawet do słonych cen. Cóż dopiero, gdy dodać do tego inne atrakcje. Nie wiemy niestety, czy i w tym akwarium wolno zanurzać wędkę. A oto Turcja starożytna, sławna świątynia w Efezie. W prowincji Kapadocja dolina tysiąca pustelni wykutych w zboczach skalistych wąwozów.
Mrs. Appleby, a nebojte se o ní.
Popularny aktor i piosenkarz czechosłowacki Václav Neckář przedstawia się publiczności w najmodniejszy dziś sposób, jako prosty chłopak, życzliwy wszystkim ludziom, trochę zwariowany i bardzo jeszcze dziecinny.
Akorát nač se Mrs. Appleby, snad máte cit, minut 5 mi zatím postačí. Mrs. Appleby, jen pár vět a pak hned odkráčím. Mrs. Appleby, já, Mrs. Appleby, rád si kleknu třeba do louží. Mrs. Appleby, a těch pár věcí jistě zasloužím. Mrs. Appleby, tak ukažte, že máte cit a nechte svoji dceru jít, se mnou jít.